Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bezi, ze mną jest MrPiti50.
Yo. <clears throat>
I to jest kontynuacja mojej serii z Battlefielda 3 jako co-op z Pitim.
A to jest mój co-op.
Tak.
Bo nie mam BFA 3 nagranego i nagrywał chyba nie będę.
Dobra, co mamy?
Zobaczymy. Może kiedyś.
Dobra, ja będę rozwalał czołgi, jak coś, bo mam Javelina. Ty weź drugą broń. Jakąś sobie.
To ja wezmę 16, dobra.
Okej. Gdzie było ten machine gun? Fuck. Gdzie on był? O, ja mam miny, czekaj, rozstawię minę tam na dole, później będzie czołg jechał. Tam strzelaj.
Już biegną.
Bardzo strzelaj tam.
Jej. Coś tam trafią. Moździerz.
O, Claymore, to ja tutaj podkładam wszystko.
Dawaj. Szybciej, szybciej się przeładowywuj.
Dobra, idę ci pomóc.
Już we mnie strzelają.
Dobra, damy radę, nie?
Dobra, tu z boków wychodzą.
Dobrze, że to jest pokazywane, że, czy trafia się, czy nie, bo...
Ja dobrze, że są hitmarkery. Też prawda. Giń. Ty też. I ty też przy okazji.
Jedzie czołg, już go namierzam.
Dobra, dobra, dobra. Ała, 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 ała. To ja sobie ten przeładuję.
Dostał? Jedzie jeszcze. Jeszcze jeden strzał potrzebuję.
No to dawaj, dawaj. Bo jest skupiony na mnie.
Leci. Dobra, poszło. Wybuch, dobra.
Dobra.
Bo już nie mam Javelinie amunicji, idę sobie go naładować.
Skąd teraz? To oni będą teraz chyba z boku tutaj lecieć.
Ja się przekonamy. Jeszcze będą z przodu i z boku, zaraz zobaczymy.
Dobra. Ammo jest.
Idą z przodu jeszcze.
Dobra. Ustawiamy machine guna i lecimy.
Dajesz.
Fajnie jest mieć dwójnóg.
No.
Dobra. Czas. Zachodnia strona, dobra.
Okej, teraz będą szli z tej strony.
Dobra, teraz sobie tu posiedzę. A może nie?
Jeszcze, na dachach jeszcze są. Co jest, nieśmiertelny czy co?
Dobra, stąd wychodzą.
Chyba czołg jedzie, co?
Chyba jo, kurde.
Jak coś, to kryj się.
Kurde, dostaję. Fuck, nie widzę ich.
Dobra, ja do nich strzelam spokojnie.
Dobra, dostali.
Oh shit, obok mnie coś przeleciało. A, RPG. Dobra, zabiłem kolesi z RPG-ami.
Okej.
Jeb!
Dobra. Tak, tak myślałem sobie, że to ty.
Idą teraz z tamtej strony.
Okej, widzę. Tu nie mam w kogo strzelać.
Nie, bo nie daje im wychodzić.
No właśnie wiem.
Jedzie czołg.
Dobra, to czołgiem się zajmie, ja sobie przeładuję.
Dobra, ja już przygotuję celownik.
Aha, to z tej strony czołg jedzie, kurde, to jest to niefajne miejsce.
Dobra, jest, odblokowałem coś. Odblokowałem jakąś broń.
Dobra.
Okej, teraz idziemy tam.
Tak, wiem. Pamiętam.
Naładuję sobie ammo, wezmę sobie tego. Machine guna.
Dobra, wszystko przeładowane. Ja, okej, lecimy.
Okej. Teraz już pójdzie z górki.
Ja teraz to tam tylko się kampić trzeba.
Dobra, ja pójdę na dach, bo tam na dachu jest...
Ja też idę na dach zawsze tutaj.
Bardziej. Okej, tu jest snajperka gdzieś powinna być. Jest! Ta, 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 ta. Nowy zapas amunicji.
Dobra.
Czy ta snajperka ma dwójnóg? Jest!
Ja tutaj mam fajną pozycję, także powinno być fajnie.
Ja też. Okej.
Where? Aha, tam już chyba widziałem.
Na dachach są.
Nie tylko, na ulicy też biegają tam pojedynczy. Znaczy ich idzie coraz więcej.
No.
Hit markeruj, szmatę.
Tutaj tego, palma upada, ja myślałem, że mój czego człowiek się podnosi. Te... Dobra. Prosto. Idą.
Kurde, nikogo nie trafiam.
A co ja mam powiedzieć? Ja strzelam ze snajperki, nie trafiam dopiero.
Dobra, dostał chyba. Tam gdzieś jesteś.
Dobra.
Kurde.
Reload.
Też właśnie.
Gdzie on jest? A tam jest.
Tutaj.
Dobra, poszedł.
Dobra.
Czekamy na kolejną falę.
Jop.
O, idą teraz.
Ja z tej strony, dobra.
Oh shit, na dachach.
O kurde.
A oni są na prawo teraz, na tych budynkach chyba są, mi się wydaje. Chociaż nikogo nie widzę. Na dachach są. Jak się Biorę Javelina już.
Czołg, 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 czołg. O kurde, fuck.
Ja Javelina tam zostawiłem. Masz Javelina? <laughs>
Nie mam.
To myślę, że mam przerąbane. O, dobra.
Nie mów.
Fuck. Nie mów, że to sfailujemy, nie?
To bieg, to i leć tam po to.
Dobra, ty strzelaj do niego, nie wiem, stópy wal do niego.
Czekaj. Mam tubę? Mam. Muszę mieć. Jak tu jest, jak tu się... Jak tu granatnik?
Trójka. Ty tego tam powstrzymuj.
Fajnie, jeszcze go nie trafiłem.
Kurde, biegnę.
Czy ja go trafiam w ogóle, czy nie?
No dobra, leci.
Trafiam! Dobra.
Kurde, brakuje mi naboi. Fuck, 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 fuck.
Ja już też nie mam naboi. Znaczy nie, mam. Mam, ale... Mam czy nie mam?
Dobra, ostatni strzał został, nie możemy tego sfailować.
Dawaj, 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 kurde!
Leci!
I...
Wow.
Jest! Kurde!
Wow. Dobra, zostawię tego Javelina przy sobie, bo bez Javelina będzie lipa.
Snajper? Snajper gdzieś tam.
Dobra, wracam na dach. Było ostro.
No, żebyś wiedział.
Oh shit! RPG.
Granat? Serio? Jak oni nas teraz tu obrzucają?
No.
Starych tu jest pełno.
O, zajawiono śmigłowce.
Dobra.
Ale jeszcze chwilę musimy poczekać. A, dobra, już. Dobra. Biegniemy.
Dobra, taki mały fail na początek, ale co tam? Dopiero pierwsza misja.
Dobra, leci helikopter już.
Spoko.
Dobra, dajesz.
Dobra, wbijamy.
Udało nam się, jest.
Nie, pierwsza misja zrobiona.
No tam RPG latają.
Ta.
Ile punktów? 9742 punkty, 8 minut.
Co?
Okej. No to tyle, do zobaczenia w kolejnym.
Dobra. Ja.
Cześć.
No, na razie.